Time to play the game. Time to play the game!
TakerStudio. Witam po tak długiej przerwie. Nagramy sobie dzisiaj FIFA 14. Sorry, że nie było, ale nie miałem czasu nagrywać wcześniej FIFA. I zaprzestałem na FIFA 13, teraz powracam właśnie FIFA 14. Gram sobie w trybie sezonu. Mam tu dwie wygrane. Będziemy walczyć o to, żeby nie spaść niżej. Także nagraj mecz. Zobaczymy, czy znajdzie nam ktoś przeciwnika. Próbuję teraz trochę pograć tą piłkę, nagrać jakieś fajne akcje, zrobić kompilację z tego, żeby nie było tutaj znów jakichś niedomówień. No, to wyszukiwanie w FIFA jest tragiczne. Na to wszyscy narzekają. I niestety taka jest prawda. Jest, znaleziono. Lecimy. Zjedziemy go czy nie zjedziemy? Isco. Zobaczymy, jak ta forma. Czy strzelisz bramkę? Strzelił. Uuu. Ajele, jest, jest, jest. Go.
Witają się z Państwem Dariusz Szpakowski i Włodzimierz Szaranowicz.
Zobaczymy. Let's do this.
Będziemy mieli dziś zaszczyt komentować dla Państwa ten mecz, który już za chwilę się rozpocznie.
Come on. Dawać. Isco. Podejdź do niego. Dobrze. Isco.
Dzisiejsze spotkanie poprowadzi Manuel Ruiz Barbosa, ależ walczą o piłkę.
Nie w tempo do Khediry. Khedira do Carvajala. Carvajal nie radzi sobie, ewidentnie nie radzi sobie. Marcelo. Marcelo. Co zrobi Marcelo? Pięknie uruchomił Xabiego Alonso.
Xabi Alonso.
Xabi Alonso próbuje swoich rozegrań. Nie udało się niestety.
Przy piłce Robben. Przy piłce Schweinsteiger.
Nie, nie, nie rozpędzaj się, gościu, tak.
O, bardzo dobre dośrodkowanie, ale to obrońca wygrał walkę o piłkę.
Tak jesteś słaby. O, to jest dobre podanie. To Cristiano, aj, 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 Cristiano nie wymierzył dobrze tego dośrodkowania.
Götze. Mario Götze, ależ spudłował.
Nie! Uuu.
Źle przyjął piłkę i nieczysto strzelił.
Nie sięgnął Pepe tej piłki. Jak on mógł tego nie sięgnąć? Kto mu kazał się machnąć?
Przy piłce Robben.
To.
Przejęcie w środku pola, teraz oni mogą zaatakować.
Dobrze. Błąd przeciwnika. Spróbujemy uspokoić tą grę.
Pepe.
Przegramy przez obronę. Marcelo.
Marcelo.
Pociągnijmy skrzydłem. Znowu kolejne zagranie.
Marcelo. Dobre, wysokie podanie do Benzemy.
No nie. Palony. Chociaż chciałem zagrać do Marcelo, ponieważ pięknie mi wybiegał.
Ma rację arbiter, był spalony, minimalny.
Niestety, no...
Wyszło jak wyszło. Lecimy. Spokojnie, na razie 0-0, nic się nie dzieje.
Przy piłce Schweinsteiger. Javi Martinez.
Przeciwnik trochę mnie atakuje, ale staram się jak mogę, żeby nie zrobił nic.
No, może centrować w pole karne. O, ładnie. Czy uderzenie? A, jak niewiele zabrakło słupek!
<laughs> O kurde.
Atak zatrzymany.
A, jestem fart. Niestety ten spalony był wyraźny, wyraźny, no. Co? Zaraz, no.
Götze.
Na razie gramy.
Dobre przejęcie, brawo.
Oczywiście nie można samemu tutaj pograć, tylko muszą wszyscy w tym momencie wchodzić do pokoju.
No i Cristiano Ronaldo. Ale znakomicie przechwycili. Czy to wykorzysta? Przy piłce ponownie królewscy.
Nie wykorzysta tego. Uruchamiamy prawe skrzydło. Idziemy na klepkę.
Khedira.
Isco. Biegnij, Isco.
Isco. Mamy centrę.
Rzucaj.
Benzema! No prosto w bramkarza, nie przemyślał tego uderzenia.
Benzema. Minimalnie, minimalnie za lekko. Szybko, żeby odebrać.
Efektowne to zagranie piętą.
Przeciwnik się ewidentnie gubi. Ja staram się go kiwać. Nie wiem, czy mi to wyjdzie. Wyjdzie. Kurde, Isco, coś ty tam chciał zrobić.
Zwycięsko z tego starcia wyszła jedynie piłka.
No coś chciał tam zrobić, no. Ewidentnie straciłeś bez walki.
Ribery.
Oddałeś mi tą piłkę. Ribery ciągnie skrzydłem, nie wyszło mu, nie wyszło mu.
Odzyskali piłkę w środku pola. Isco przy piłce wspaniały drybler, fantastycznie radzi sobie w sytuacjach 1 na 1.
Uruchamiamy Bale'a. Bale czy trafi?
Zdecydował się na strzał.
Trafił! Proszę Państwa, TakerStudio 1-0.
Ależ piękna bramka.
Bale, kocham cię też, fajnie, tak jest. Jesteś dobry. Cristiano tu chciał od razu do parteru z gościem.
Gol trafił nie da podania. Podanie znakomite.
Się nie pierdzieli.
Widać doskonały przegląd pola.
Nie pierdzieli się do parteru i Let's do this. 1-0.
Mario Götze.
Przeciwnik ewidentnie teraz będzie próbował mnie zaatakować.
Robben.
Chce to odrobić. A my spokojnie, spokojnie w obronie.
Javi Martinez. Ribery.
Ribery, Ribery, Ribery.
No, z tego miejsca można strzelać.
Cóż za groźna akcja. Nie, jest Diego, Diego Lopez. Diego Lopez uruchamia Marcelo. Nie, od razu Ronaldo? Tego się nie spodziewałem. My też uruchomimy Ronaldo, uruchomimy Xabi Alonso, tylko nie to.
No i Cristiano Ronaldo. A teraz przy piłce Xabi Alonso.
Tylko nie to, właśnie to. Jakby tam był Ronaldo, moglibyśmy próbować coś stworzyć z tej akcji, ale Xabi Alonso.
Robben.
<laughs> Niestety. Lecimy drugim skrzydłem.
Benzema.
Patrzcie, patrzcie, co się dzieje. Isco nie przyjął, nie sięgnął swoim Kaloszem <coughs> tej piłki. <coughs> Pepe, cóż za kunszt piłkarski, czego nie można powiedzieć o Ramosie.
Wspaniałe zagranie, świetna technika, brawo.
Ramos się gubi, lecz odzyskał.
A teraz przy piłce Xabi Alonso.
I znowu złe zagranie.
Już blisko pola karnego.
Znowu Xabi Alonso. On jest ewidentnie do zmiany.
Może być groźnie ten zawodnik. Czy to wykorzysta? Jest okazja?
Nie ma! Nie ma bramki, proszę! Nie strzelać tutaj takich klopsów. Lecimy sklepą.
Niestety, nie tym razem.
Kurwa.
Schweinsteiger oddaje strzał, ależ bomba!
Podjazd, podjazd! Spokojnie, uspokajamy.
Kapitalnie broni.
Tutaj uruchomimy prawe skrzydło, widzę, że jest wolne. Bale, Bale. Bale pójdzie sam, on jest fenomenalny, on się nie boi pojedynków 1 na 1. I czy znowu wyjdzie nam dośrodkowanie?
Mamy aut bramkowy i będzie wznowienie od bramkarza.
Kurde, za długo przytrzymałem, przepraszam, mój błąd, no. Cóż poradzić, cóż poradzić. Ach, spokojnie. Nie tu.
Świetnie się ustawił i przejął piłkę. Mandzukic.
Spokojnie, uspokoimy tą grę.
Sergio Ramos.
Zbyt dużo chaosu wkrada się w naszą grę. Ach. Kolejny raz, Khedira.
Khedira. Dobra, nie ma gola.
Benzema poprawił troszeczkę mocniej tym razem, ale i tak jeszcze minimalnie mu brakło.
I za chwilę rozpoczną od rzutu rożnego.
Zobaczymy z rzutu rożnego, czy coś uda się tu ugrać, czy coś dobrze. Przyjęcie. Przyjmij sobie, uspokój.
Dobry przechwyt w okolicy pola karnego.
No, jakżeś załadował.
Czy Gareth Bale obronił, ale jest szansa na dobitkę.
Jakżeś załadował. Maciuś.
Czy utrzyma się przy piłce?
Nie tak. Dobrze, odzyskaliśmy wyjazd przypadkowy, ale niech będzie, niech będzie.
Niesamowite! Obronił!
Można i tak, no. Jest przejęcie, proszę Państwa, od razu zagranie do Bale'a.
Gareth Bale broni, ale piłka w grze.
Bale z fałsza, co on tworzy? Zamiast normalnie technicznym strzałem po krótkim słupku to jakieś fałsze. On już czuje się zbyt pewnie w tym meczu.
Nie dał szans, odebrał piłkę rywalowi na skrzydle.
Tu już jest kunszta nie gra.
Isco.
Isco, tutaj kurwa coś mu nie O, rzut wolny.
Słusznie arbiter przerywa teraz grę. Faul zawodnika Realu.
Cristiano Ronaldo. Żółta karteczka.
Nie ma wątpliwości, sędzia pokazuje żółtą kartkę.
Ja? Ja faulowałem? No to teraz mnie zaskoczyli. Teraz naprawdę jestem w szoku.
Pewna i spokojna interwencja bramkarza.
Co to było?
Ależ anemiczny był ten strzał.
Marcelo.
Spokojnie, spokojnie, Marcelo, ale żeś się tu zapędził w kozi róg, nie ma co grać.
Sergio Ramos.
Trzeba zagrać na drugą, ale pressingiem podchodzi ten mój przeciwnik, pressingiem.
Sami Khedira.
Stara się, nie można powiedzieć, że nie.
Khedira.
Benzema.
Benzema. No, uderzenie było z daleka, miał dużo czasu na interwencję, na dobre ustawienie się.
Benzema! Ejej. Brakło, brakło.
Tylko jedną bramkę oglądaliśmy w pierwszej połowie.
Pierwsza połowa za nami. Widzimy się w drugiej, nie będę próbował zmian taktycznych.
Niezbyt ciekawy był ten mecz w pierwszej odsłonie. Xabi Alonso opuści boisko.
Okej, lecimy z drugą połową. Zmieniłem tego fenomena, ponieważ troszeczkę sobie dzisiaj nie radzi. Ewidentnie jest nie w formie, nie zjadł tego śniadania, co potrzeba. Lecimy.
Rozpoczynamy drugą połowę. Galacticos prowadzą.
Modric, zmiennik, to jest fenomen.
Popatrzmy razem z Państwem, jak też potoczą się losy tego spotkania.
On tu będzie grał. Kurwa, Ronaldo, biegnij.
A teraz Robben.
Dobrze, walcz o tą piłkę, jak lew, jak Tommy Lee Jones w Ściganym. Benzema się tam pojawia, gdzie ty grasz?
Luka Modric.
Gdzie ty grasz? Kazałem ci Benzemę grać. Niebezpiecznie tutaj po skrzydle szarżuje, szarżuje ich przeciwnik.
Blisko pole karne.
Próbujemy coś zdziałać, czy nie? Spróbujemy. Spalony. I tak była moja piłka, nie wiem po co ta przerywanie gry, no.
Spalony. Atak zatrzymany.
I wrzuta daleko, daleko do przodu, byleby ktoś przejął. Ach, było blisko, było blisko.
Götze.
Ja ci dam, Götze, ja ci dam.
Müller. Mandzukic.
Wiedziałem, że tu będzie grał, no wiedziałem.
W polu karnym coraz więcej zawodników, a on jest znany ze znakomitych podań.
Było więcej niż pewne. Amatorka, panowie, amatorka. No dawaj, dawaj, tu auty.
Sami Khedira.
O kurwa, wiedziałem, że nie ta.
Mają piłkę na połowie rywala. Czy to wykorzystają?
Nie ta strona.
Czy to wykorzysta?
Dobrze, obstawiany do końca, nie mógł po prostu nic zrobić.
Bramkarz za chwilę wprowadzi piłkę do gry.
Nic. Daleko, daleko do przodu, Diego. Daleko szukaj, tam będziemy szukaj. Dobrze, ale nikt tam nie biegł. Czemu nikt tam nie biegł?
Przejęcie piłki pod własnym polem karnym, dobra interwencja.
Bale, Bale, może ubierzesz, może ci się uda.
Ribery. W ostatniej chwili, ale udało się przejąć.
No i jak nie, jak tak, no. No ale powalcz jeszcze, powalcz. Pobiegnij, tak, tak. Staraj się tam wsadzić tą girę, dobrze, kurwa. Miałem nie przeklinać, sorry, sorry, sorry.
Mandzukic.
Nawyki z Lola.
A teraz Robben.
Biegniemy.
Arjen Robben jest świetny technicznie.
Świetny jest technicznie, ale jest na
Zaraz się...
Super strzela!
spalonym.
Brawo!
Jest na spalonym.
Ależ piękna interwencja.
Niestety, wszystko obliczone.
Spalonym. Zawodnik zbyt szybko ruszył do piłki.
Może poszukamy tym razem jakiegoś fenomenu tam na skrzydle? <laughs> Co to było? Skrzydło to było?
Müller.
O Boż, o Boż, o.
Pewna obrona bramkarza.
Nie dał się zaskoczyć z daleka.
Gramy Marcelo. Ronaldo. Kurwa, no co za kalectwo.
Brawo. Gwizdek arbitra, faul piłkarza Bayernu Monachium.
Faul, faul.
Lecimy.
Błyskawiczne wznowienie gry.
O cholera.
No spójrzmy, czy Cristiano Ronaldo straci piłkę.
Przepięknie to po prostu wyszło, przepięknie.
Odzyskali piłkę w środku pola. Isco.
No, graj Ronaldo. Ronaldo! Nie, nic mi nie wyszło, nic nie zadziałało.
Świetnie. Czekamy na dośrodkowanie z rzutu rożnego.
Dlaczego? Próbuję poszukać jakiegoś kasztana tam w polu karnym.
Sergio Ramos!
No, jak nie, jak tak, no?
Brawo! Gol!
Ramos!
No, dzisiaj kapitan zespołu pokazuje kolegom, co to znaczy duch walki.
Aż się muszę napić z wrażenia, bo to było po prostu Ramos.
Nie po raz pierwszy błysnął wielką klasą.
No.
Spójrzmy na tego gola z innego kąta.
Nie po raz pierwszy błysnął, nie po raz pierwszy.
Widać, że ćwiczyli nad tym zagraniem dużo na treningach.
Dobrze mówisz, Włodku. Oj, ćwiczyliśmy na treningach. Ile ja żem ćwiczył to na treningach, że ło! Kurde, tyle żem ćwiczył, o!
Götze. Przeciwnik traci piłkę, nie ma faulu. Benzema.
O, co to za dyniaki tam przeszkadzają w pięknej grze. Ronaldo, rozpędź się, rozpędź się, tak jest.
Wysokie podanie skierowane do Cristiano Ronaldo.
No ale nie trać tych piłek, no. Jaka dziura, nie, nie. Benzema do zmiany.
Robben.
No, nie wpuszczać mi go tak. Ramos, rozpędź się. O Boże, o Boże.
Piłka wychodzi na aut bramkowy i będzie wznowienie od bramki.
Jakieś siłowe, taktyczne zagrania. Może byśmy coś zmienili? Jakieś tutaj czary mary. Khedira, jesteś ewidentnie zmęczony. Już nie jesteś taki sam. Musimy cię tu, o, Benzemie już damy też podziękujemy, bo on po prostu już sobie ewidentnie siłowo nie radzi. No nie ma oddechu. Za dużo papierosów. O, Lopez, jaka pozycja na Taszka.
Isco.
Isco, no Ronaldo, weź rusz dupę.
Cristiano Ronaldo. Przejęcie w środku pola, teraz oni mogą zaatakować.
Kurwa, w czas żeś ruszył dupę.
Dobre, wysokie podanie do Benzemy.
O, Benzema, może tak na zakończenie coś ugrasz, czy nie ugrasz? Ronaldo, to jest fenomen. Co on robi? Co robi, proszę państwa?
Strata i przy piłce rywale.
Kurde, no co robi? Straci piłkę, no. Tak się starał, tak chciał jakieś uzyskać place'y tutaj, ale mu nie wyszło.
Ładne dogranie. Czy to będzie gol?
Czy to jest niespalony?
Jakimś cudem broni.
Strzelaj to, tak jest, proszę państwa, Gareth Bale, to jest właśnie jego kunszt.
Wprost do obrońcy i wprost do bramki. Ale świetnie rozegrana ta akcja, piłka umieszczona celnie bramki.
To, że on farci, on nie ma skilla, on po prostu farci, on wbiega jak czołg w tą bramkę, nie pozwolił obrońcy wybić.
Nie do końca udana interwencja. Obronił uderzenie, ale znakomicie ustawiony zawodnik rywala zdołał dopaść do piłki i posłać ją do siatki.
To było nierealne, żeby to wybić. <laughs> What the fuck? Khedira, dziękujemy panu. O, jakiś zdziwiony, że zmiana, aż mrugnął oczami, musiał <laughs> przemyć spojówki. Ja?
Dwóch rezerwowych wkracza do gry.
Do zmiany? Przestań. A jednak, no, przybił piątkę, czyli jednak pogodził się z tą sytuacją.
Zaczynamy być świadkami bardzo jednostronnego widowiska.
Jednostronne spotkanie, tak jest. Nic nie było, nic nie było. Dobrze, Morata, dobrze pokazujesz.
Miller.
Miller, Miller.
Tutaj jest Pepe do Ronaldo. To jest. Kurwa, szybciej. No brakło, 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 ewidentnie brakło mocy, no. To już jest 70. minuta, to już jest ciężko grać.
A teraz przy piłce Robben. Bastian Schweinsteiger teraz.
Robben, Robben, powalcz, powalcz jeszcze z nim, złap go za koszulkę, tak jest, złap go, weź go tam. Kurwa, zjedz, tak jest.
Ma wsparcie po lewej stronie. Odebrał piłkę rywalom. Mają szansę na kontratak.
Isco. Ponad wszystko, Isco. O chuj.
Ribery.
Spalony. Spalony, kolego, spalony.
Lubi grać na granicy spalonego, ale powinien bardziej uważać.
Powinien bardziej, zgadzam się, Włodku. Chociaż... No co ty tu, Bale, piłeś coś dzisiaj?
Piłka odbita od jednego z piłkarzy wypadła z boiska.
Przewracasz się? Jesteś przytomny? To zagramy, zagramy tu do... O kurwa. Co to było?
Miller.
Zmieńmy na tego Pepesa. Tak jest, tak jest. Spokojnie, co to jest? Co to jest, panowie?
Za moment wznowienie gry przez bramkarza.
Tak już jest po meczu, zaraz zrobimy jakiś kunszt na skrzydle.
Najkrócej, lapidarniej sytuację na boisku i na trybunach oceniłbym stwierdzeniem mizeria.
Zaraz wam pokażę, co tu się dzieje. Mizeria! No, ja też bym stwierdził stwierdzenie mizeria.
Strata w środkowej strefie boiska. Mario Mandzukic.
<laughs> Kurwa, mizeria. Włodek jak coś dopierdoli niekiedy, to jest...
Ryzykownie, ale udanie.
O, Ronaldo, patrzcie, ale mam Robena, tutaj też jest dobry zawodnik.
I teraz rywal stara się odebrać piłkę Cristiano Ronaldo.
<laughs> Kurwa, ależ on to prześlicznie zrobił, no. Ewidentnie.
No i Lam.
Lam, coś ci nie wyszło.
Dobrze zablokował przy linii bocznej.
Ronaldo tu kiwa się sam z sobą. Ewidentnie stara się coś ugrać dla drużyny.
Jest szansa, broni i grają dalej.
Czy ugra? Nie ugra, ależ prawie mu wyszło. Prawie tam, gdyby dobił to jeszcze ten mój zawodnik, nie pamiętam kto, ale gdyby dobił, to by była udana akcja, no.
To już końcówka tego jednostronnego meczu.
Ronaldo dostałby ocenę o 9 na 9 w tym meczu, ale tak to niestety, no.
Aż minimalnie chybił.
Takie kartofle to na pole, a nie tu będziemy strzelał z kalosza.
Ależ byłaby to piękna bramka, naprawdę niewiele brakowało. No, widzimy w powtórce dobre ułożenie stopy, ładny strzał, ale gola nie ma.
Boże, nie, człowieku, to nie. Damy ofensywny, żeby więcej kunsztu w tej grze było.
Cristiano Ronaldo.
O, Cristiano Ronaldo. Powalczy, powalczy, chociaż brakło mu siły.
Powstrzymali rywali, znowu przejęli piłkę. Mario Götze.
Tak jest, Götze.
Morata.
I uruchom Ronaldo. Uruchom go, no. Tak jest. Dzisiaj wszystko wychodzi, po prostu wszystko.
Pepe.
Ach, teraz błąd, złe zagranie.
Mario Götze. Mario Mandzukic. Dobrze, udane, czyste odebranie piłki.
I uruchamiamy Ronaldo. Czy ruszy tą dupę, czy nie ruszy?
Wysokie podanie skierowane do Cristiano Ronaldo.
Ruszył tą dupę. No już miał tam zabrać fajnie.
No, chyba nie do końca o to mu chodziło.
Faul, faul, panowie, faul.
Ależ zachował zimną krew do końca we własnym polu karnym.
Zagramy na drugą. Koniec z tym Ronaldo. Ronaldo dzisiaj.
Morata.
Kurde, Morata też mnie zawodzisz. Też jesteś przeciwko mnie?
Mario Mandzukic.
Ja tu próbuję coś ugrać, a tu ewidentnie nie wychodzi.
Javi Martinez.
Ewidentnie.
Miller.
No wiedziałem, że będzie go puszczał mi tu, ale on i tak jest słaby. Dziękuję, dziękuję.
Ta dzisiejsza wygrana szczególnie smakuje, Włodek.
Murzyn.
Tak, to świetne uczucie uciec ze strefy spadkowej.
Dlatego wygraliśmy. O, Modric. Tak jest.
Dziękuję bardzo za uwagę, dziękuję Tobie, Włodku.
O. Dziękuję, Włodku.
Oddaję głos do studia w Warszawie.
To mam być ja? <laughs> O, Cristiano, tak. Dzięki, to wy mnie nakręcaliście, czyli wy. Dziękuję za odcinek. Na pewno mamy już utrzymanie w lidze. Zobaczymy, czy będzie awans. Do zobaczenia w następnym odcinku i udostępniać, lajkować i się bawić. Yo!